Ja jestem oczywiście Skarro. Witam Was się w kolejnym odcinku. Witam Was się. Bardzo ładny tekst. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj oczywiście będzie porównanie iPhone'a 5S z iPhone'em 6s. Zapraszam. Widzowie, w tym porównaniu będziemy porównywać sobie budowę tych telefonów, aparaty, baterie, wydajność, procesory i parametry i tak dalej. Żebyście sobie nie myśleli, że ja te wszystkie informacje biorę z kosmosu, widzowie. Ja to wszystko sobie czytałem i teraz wiem mniej więcej, jak mam te telefony prawidłowo ze sobą porównać. Więc tak, widzowie, zajmijmy się oczywiście tą kwestią wyglądu. No więc tak, jak widzicie, iPhone 5S jest mniejszy, jest tutaj aluminiowy, tutaj mamy aluminium, jest ono tutaj przeplatane szkłem. I tutaj jeszcze jest szkiełko, o, w tym miejscu, tu gdzie są te białe paski, to jest szkło oczywiście. Macie tutaj oczywiście mini jacka, złącze Lightning i głośniki. Od razu mówię, że te głośniki nie są na dobrym poziomie, naprawdę. Nawet jak na przykład kąpiecie się i leci wam woda z kranu, oczywiście z tym dużym ciśnieniem, i chcecie sobie coś oglądać, to nie będziecie tego dobrze słyszeć. Tutaj oczywiście mamy oczywiście głośnik górny, który służy do rozmawiania przez telefon. Niestety nie była to jeszcze generacja, w którym ten głośnik działał normalnie. Tutaj mamy kamerę, którą sobie omówimy później. No i ten, nie pamiętam jak się nazywał, chyba to był czujnik oświetlenia, coś takiego. I oczywiście przycisk Home, który sobie jeszcze omówimy później. Jeśli chodzi o iPhone'a 6s, to w recenzji już Wam mówiłem, że oczywiście jest on większy, bo ma 4 i 7 calowy wyświetlacz. Tutaj jest praktycznie wszystko to samo, głośnik też niestety bez funkcji takiego normalnego, jak tutaj na przykład coś puszczacie na YouTubie, kamerę przednią i ten czujnik oświetlenia. Tutaj też oczywiście przycisk Home. Tutaj oczywiście mamy przycisk włączania, tackę na kartę SIM. W ogóle tego w iPhone 5s nie pokazałem, to więc Wam jeszcze raz tutaj pokażę. O, proszę bardzo, tutaj mamy akurat tackę na SIM, tackę na kartę SIM. Akurat przycisk wybudzania tego telefonu w przypadku tego modelu znajduje się u góry, natomiast w przypadku tego modelu znajduje się na boku tego urządzenia. Oczywiście dalej mamy te tutaj, proszę bardzo, podobnie jak w tym iPhone'ie było, czyli też mini jack, kabel, wejście Lightning, no i głośniki oczywiście. Tutaj akurat w przypadku 5S, jak widzieliście, mieliśmy tutaj głośniki po dwóch stronach, tutaj mamy tylko po jednej, ale i tak powiem Wam, że te głośniki w iPhone 6s są po prostu lepsze. Więc efektywniejsze są po prostu, ale tak do porównania tak to oczywiście tutaj wszystko wygląda. Skoro już tak mówiłem o tych kamerach, no to może przejdźmy sobie do aparatów. I tak, zajmijmy się może przednimi. No dobra, mogą być sobie te przednie kamery, proszę bardzo. Akurat w tym modelu on oczywiście działa, żeby nie było. Proszę bardzo, normalnie działa, bo tak akurat cały czas tak się włączał i tak dalej, ale to sobie jeszcze omówimy później.
Jak mi krzyczał, ale to nieważne. Przechodząc oczywiście do tych kamer, tak jak już wcześniej mówiłem, mamy tutaj oczywiście kamery, które nie są oczywiście takie same, bo to jest 6S, a nie 6, bo w sumie w iPhone 6 one są bardzo podobne, ale oczywiście, tak jak mówiłem, nie rozmawiam teraz o iPhone 6, tylko o iPhone 6s. No i tak, przednie kamery, tutaj jest akurat różnica, że tutaj mamy 1,2 megapiksela, a tu mamy 5 megapikseli. I powiem Wam szczerze, że te ujęcia przednią kamerą w iPhone 6s są o wiele lepsze niż na tym telefonie. Dlatego, że na tym telefonie, jak robiłem sobie zdjęcia przednią kamerą, żeby sobie to przetestować, to nie było to zbyt dobre. A jak robiłem sobie tą kamerą, to było naprawdę bardzo dobrze, więc myślę, że akurat przednia kamera idzie oczywiście na plus w przypadku iPhone'a 6s. Jeśli chodzi o tylne kamery, no to mamy tutaj tutaj mamy 8 megapikseli, a tutaj mamy 12 megapikseli. No i od razu Wam mówię, że oczywiście iPhone 6s robi lepsze zdjęcie niż iPhone 5s. Są one bardziej wyraźne, mamy oczywiście więcej, można powiedzieć, doświetlenia i tak dalej, bo tutaj mamy podwójną diodę LED, w przypadku tego modelu też mamy podwójną diodę LED. No ale oczywiście nie jest ona tak dobra jak w przypadku iPhone'a 6s. Chcecie zobaczyć dokładniejszą recenzję w sumie, jeżeli chcecie zobaczyć dokładniejsze porównanie tych aparatów, to zajrzyjcie sobie do Mateusza Krawczyka albo do Jakuba z kanału Instrukcja Apple, tam dowiecie się tego na pewno więcej. Tak, przejdźmy sobie teraz do kolejnej rzeczy, czyli do środków tych telefonów. No tak, w przypadku iPhone'a 5s mamy tutaj procesor Apple A7 64-bitowy, w przypadku iPhone'a 6s mamy Apple A9, też 64-bitowy. I słuchajcie, powiem Wam szczerze, ta wydajność jest o wiele lepsza w iPhone 6s, dlatego że tutaj, jeżeli sobie zainstalujecie nawet tego iOS-a 15, bo maksymalnie można było wspierać ten telefon do iOS-a 15.7.x, mówię .x, dlatego że za bardzo nie pamiętam, jaka była maksymalna liczba 15.7. No a tego iPhone'a 5s można było zainstalować maksymalnie do iOS 12.5.7 chyba. Więc ten telefon starczył na mniej niż iPhone 6s. Oczywiście te dwa telefony dzieli 2 lata różnicy, dlatego że oczywiście iPhone 5s został zaprezentowany w 2013 roku, a iPhone 6s w 2015 roku. Więc ten telefon jest oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, o 2 lata młodszy i o wiele lepiej moim zdaniem się sprawuje niż iPhone 5s. Jeśli chodzi o baterię, to oczywiście również bateria idzie do iPhone'a 6s, która jest lepsza, no bo jakby jak popatrzycie sobie też na wielkość tych telefonów, jakby ten ma 4 cale, ten ma 4,7, no to wiadomo, że w tych większych telefonach montuje się te większe baterie, które teoretycznie starczają na więcej czasu. Dlatego w iPhone 6s otrzymujemy tak moim zdaniem 2-3 godziny dłużej niż w przypadku iPhone'a 5s, coś takiego. Naprawdę ten telefon potrafi wytrzymać całkiem długo, przy moim użytkowaniu wytrzymuje spokojnie cały dzień. W sumie to on wytrzymał mi ostatnio półtorej dnia bez takiego, można powiedzieć, katowania go. Spokojnie on wytrzyma, tak samo w sumie jak iPhone 5s. iPhone 5s też wytrzyma spokojnie jeden dzień, jeżeli nie będziecie go tak katować.
Więc myślę, że jest naprawdę w tym przypadku obu tych telefonów bateria jest naprawdę ok. Oczywiście taka, można powiedzieć, ostatnia rzecz w tych telefonach do przegadania to oczywiście ekran. I tak, w przypadku iPhone'a 6s, tak jak Wam mówiłem, 4,7 calowy ekran, w sumie to już mówię po raz chyba czwarty, ale trudno. Tak, w sumie już wielkość telefonów chyba nie muszę Wam mówić. No to tak, oczywiście w przypadku iPhone'a 6s mamy troszeczkę jaśniejszy ten ekran. Mamy tutaj ekran Full HD, w tym telefonie ekranu Full HD nie doświadczymy. Tu gdzieś dam przebitkę z tego, jak te telefony sprawują się na maksymalnym podświetleniu i sami sobie to porównacie. Pytajcie się, dlaczego tam była Wednesday, dobra? Proszę Was, nie pytajcie się. Ale jak widzieliście, właśnie ten ekran Full HD na iPhone 6s wygląda o wiele lepiej niż na iPhone 5s. Jak widzieliście, ten ekran był troszeczkę jaśniejszy, były tam barwy też odrobinę lepsze, więc dlatego wyświetlacz znowu idzie do iPhone'a 6s. I to, co zostawiłem na koniec, czyli cena. W przypadku iPhone'a 5s za używany ten telefon zapłacicie na Allegro oczywiście około 300 zł, coś takiego. Za nową wersję na Allegro, bo jeszcze na Allegro można kupić nowe wersje tych telefonów, ja widziałem. Możecie go nabyć za jakieś 500-600 zł. W przypadku iPhone'a 6s za używany ten telefon zapłacicie około 400 zł, za nówkę sztukę myślę, że gdzieś tak około 700-800 zł będzie trzeba na niego wydać. Oczywiście popieram to, że mamy 2023 rok i te telefony za bardzo nie nadają się do codziennego użytku, ale moim zdaniem dla właśnie takich mało wymagających osób te telefony będą naprawdę dobrym rozwiązaniem, szczególnie ten iPhone 6s, bo on naprawdę ma bardzo dobry wyświetlacz moim zdaniem jeszcze, na którym naprawdę komfortowo można oglądać filmy i tak dalej. Na iPhone 5s też poglądacie sobie filmy, oczywiście to jest też mniejszy rozmiar, więc też te mniej komfortowo będziecie oglądać tu filmy. No ale wiadomo, jak zainwestujecie na przykład w iPhone'a 6 Plus, no to tutaj też, tam też macie ekran Full HD, więc też jeżeli kupicie właśnie tego iPhone'a 6 Plus, też będziecie tam mieli ten ekran. No a wy oczywiście możecie też, wiadomo, taniej chyba, bo iPhone 6 Plus chyba drożej chodzi niż iPhone 6s, myślę, że też będzie ok. To było tyle z tego porównania. Jeżeli to porównanie Wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał, napisać w komentarzu, na przykład jeżeli gdzieś popełniłem błąd albo coś nie tak powiedziałem, to pamiętajcie, żeby zawsze mi to napisać. Ja oczywiście takie różne, można powiedzieć, poprawki moich błędów będę serduszkował i będę oczywiście Wam na nie odpowiadał i tak dalej. Wyczekujcie kolejnych filmów, a ja się z Wami żegnam. Na razie.